Pamiętasz drogę koło stadniny? Nie było słychać tam koni rżenia, zmierzona krokiem z początkiem zimy i taka cicha, bo z zaskoczenia. Były tam świerki i sosny były, był pocałunek i uścisk dłoni, w zasięgu ręki dwa serca biły, zmieniając strunę w miłości dźwięki. Gdzieś tam na pewno światełko było, aby w ciemnościach drogi nie zgubić, ale za słabo dla nas świeciło, bym mógł cię w brzozach kiedyś poślubić. Konie w stadninie na nas czekały, grzebiąc kopytem ziemię w zagrodzie, i choć czas płynie, nie zniszczy skały, gdzie są wyryte te sny o tobie. La, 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 la.